Niewielu z nas potrafi się obronić przed tak brutalnym napadem, tym bardziej, że bandyci działają szybko, bezwzględnie. Zaskakują nas wtedy, kiedy najmniej się tego spodziewamy. W domu, we własnym łóżku, na ciemnej ulicy albo w biały dzień, na oczach ludzi, może na twoich oczach. Witam z Ińska i okolic. Olga L., 70 lat. Zamieszkała we wsi Pustowo, gmina Kępice, około 40 kilometrów od Słupska.
Dzień dobry. Da pani buteleczkę tego czerwonego?
Dam albo nie dam. Za poprzednią nie zapłaciłeś.
Nazbieram grzybów. Sprzedam, trochę kasy wpadnie, to...
Ale żeby mi to było ostatni raz.
Pani Olga dorabiała do emerytury sprzedażą wina domowej roboty. Pożyczała też drobne sumy pieniędzy. Odwiedzało ją dużo osób, zarówno wieczorem, jak też późną nocą.
Ja już będę musiał iść.
Tamto skopiesz jutro.
No oczywiście.
Masz tu winko i leć już.
Pani Olga, mimo podeszłego wieku, samodzielnie uprawiała przydomową działkę. Do cięższych prac zatrudniała pracowników.
Pani Olgo, mam pieniądze. Przyszedłem uregulować dług. Nie ma pani dla nas jakiego winka?
Proszę bardzo.
Pani Olgo, a moglibyśmy spróbować troszeczkę?
Oczywiście, że można. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Może być.
Dobre, ale właściwie nie po to tutaj przyszliśmy.
O Boże!
Gdzie masz pieniądze?
Ratunku!
Pierścionki!
Nie, co?
Gdzie to złoto? Pieniądze, dawaj, dawaj, oddaj.
Zostaw mnie! Oddam wszystko! Tylko zostaw mnie!
Gdzie masz?
Proszę, proszę! Masz!
Gdzie masz resztę? Gdzie masz więcej?
W kuchni! W kuchni!
Tutaj.
Znalazłeś coś?
Nie, zostaw mnie!
Tak, mam parę pierścionków, a ty znalazłeś coś?
Zostaw!
Nie, nic nie znalazłem.
Gdzie masz pieniądze?
W kuchni! O, tu, w kuchni!
Gdzie masz?
Tu, tu, tu w szufladzie!
Gdzie? Gdzie? Pokaż!
Tu były!
A co ona tam pieprzy?
O!
Ty, o czym ona gadała?
Ej, popierdoliło jej się, spadamy lepiej stąd.
Pani Olgo! Ja do pani Olgi. Przyszłam po jajka.
Od wczoraj jej nie widziałem. Może gdzieś wyjechała. Ale wydaje mi się, że w nocy słyszałem jakiś rumor.
Sąsiad pani Olgi próbuje otworzyć drzwi do jej mieszkania. Niestety są zamknięte. Postanawia pożyczyć drabinę, żeby wejść przez okno. Nikt ze współmieszkańców drabiny nie ma. Sąsiadka wpada na pomysł, żeby pojechać do brata pani Olgi, który mieszka w miejscowości Miastko. Kiedy brat przyjeżdża i własnym kluczem otwiera drzwi do mieszkania pani Olgi, doznaje szoku. Jego siostra leży obnażona w kałuży krwi. Podczas prowadzonych oględzin stwierdzono, że pani Olga odniosła liczne rany, między innymi ranę tłuczoną głowy, ranę kłutą na szyi, rany cięte na klatce piersiowej i rękach. Przyczyną gwałtownej śmierci pani Olgi było uduszenie poprzez zachłyśnięcie się własną krwią. Jesteśmy teraz w prawdziwym mieszkaniu pani Olgi. To właśnie tutaj doszło do tej tragedii. Obecnie mieszkają tu już inni ludzie. Korzystając z ich uprzejmości, mogliśmy do tego mieszkania wejść. Sprawcy bardzo dokładnie splądrowali pomieszczenia. Powyrzucali ubrania z szaf, poprzewracali pościel. Wtedy panował tutaj okropny bałagan. Policja zakłada, że motywem tej zbrodni był najprawdopodobniej rabunek, ponieważ zginęły pieniądze i lista z nazwiskami dłużników pani Olgi. Drodzy Państwo, pani Olga już nigdy nie wyjdzie na to podwórko, nie nakarmi kur, nie spotka się z sąsiadami. Zwracamy się ze szczególnym apelem do wszystkich świadków mogących wyjaśnić te zbrodnie. Może wśród Państwa znajdą się osoby, które widziały w dniu zabójstwa Fiata 126P, jakiego był koloru, jaki był jego numer rejestracyjny. Informacje proszę kierujcie do policyjnego telefonu zaufania, do Komendy Miejskiej Policji w Słupsku pod numer telefonu kierunkowy 059 845 11 11.
Ładnie tutaj w tej Polsce.
No ładnie, ładnie, ale zbieramy się, już nam niedużo zostało, jedziemy.
Piotr Z., jego żona Regina, córka Monika.
Proszę Państwa, często zdarza się, że właściciele luksusowych samochodów na zachodnich numerach rejestracyjnych obserwowani są już od momentu przekraczania granicy. Tak być może było i w tym przypadku. W historii, którą za chwilę opowiemy, policja dotarła do świadków, którzy widzieli czterech młodych mężczyzn w wieku 20-25 lat o wzroście 180-185 cm, ubranych w dresy, obserwujących posesję państwa Z.
No ekstra, tylko trochę kręgosłup mnie boli. No. No trzymaj.
No to już idę.
Wiesz co, daj mi to, a ty idź już otwieraj tą bramę.
No dobrze, ale dwie walizki nie będziesz niosła przecież.
No, nareszcie w domku.
No fajnie jest.
Słuchajcie mnie, odprowadzisz brykę. Układ pomieszczeń znamy. Ekipa niegroźna, strzelamy do jednej bramki. Druga 25, spotykamy się. Tylko mi nie chlać przed robotą.
A kto pije?
To.
Słucham.
Jeszcze młoda godzina, może wyskoczyłabym na dyskotekę.
Słuchaj, jeśli 11:30 jest dla ciebie młodą godziną, to tylko możesz iść do łóżka.
Ale tato, chcę się rozerwać, bo tutaj można umrzeć z nudów.
A niedawno mówiłaś, że ci się w Polsce podoba.
No bo mi się podoba, tylko nic tutaj się nie dzieje.
No dosyć oglądania telewizji po nocy. Noc jest do spania.
Tato, jeszcze chwilę, zaraz pójdziemy spać.
Dobrze, ale o 12 widzę was w łóżkach.
Czy mnie też to dotyczy?
Ależ kochanie, ciebie w pierwszym rzędzie.
Włączyłeś alarm?
Nie, nie włączałem. Będziemy wyjeżdżać, to włączymy alarm. Zabezpieczymy odpowiednio.
Kurwa jego mać, ta szyba jest zbrojona. Słuchaj, tu są szczeliny, drzwi są na prowadnicy. Pierdolnij mocniej kolbą, to wyskoczą zawiasy.
Słyszałaś, co to było?
Co się dzieje?
Piotrze! Co się stało?
Słuchajcie, mamy chyba nieproszonych gości. Zobaczcie, co oni robią. Wyłamują drzwi, dzwonię na policję. Odejdźcie, czego chcecie?
Dajcie nam spokój! Panowie, czego wy chcecie?
Dawaj kluczyki!
Nie mam kluczyków przy sobie!
Kluczyki do auta! Dawaj!
Nie mam!
Dawaj!
Daj im te cholerne kluczyki!
Panowie, zostawcie im ten samochód.
Dobra, dobra, my was znamy. Dawaj te klucze.
Siedzieć cicho, a nic wam się nie stanie.
Mam w pokoju!
Idziemy!
Dawaj do łazienki. Ruchy, ruchy! Jego też! I cicho tutaj!
Tato, nic nie jest?
Nic ci się nie stało?
Nie, dobrze jest, dziewczyny, spokojnie.
Ty ich pilnuj, Zbyszek, a ja idę do chłopaków.
Pospiesz się!
Co ty, pojebało ci się? Zostaw to gówno. Pilnuj ich, dopóki nie wyjedziemy z garażu. Kurwa, powsiadali, a garaż to otworzy!
Chodź, już pojechali.
W nocy spadł śnieg. Policja z Ińska natychmiast zarządziła pościg za ukradzionym Mercedesem. Ślady na śniegu były bardzo wyraźne, prowadziły w kierunku poligonu w Drawsku. Tuż przed rogatkami miasta do Mercedesa dołącza drugi samochód. Jadą na poligon. Tam rozdzielają się. Mercedes jedzie w kierunku Recza, natomiast drugi samochód w kierunku Drawska Pomorskiego. Na drodze relacji Recz-Ińsko ślady urywają się. Blokady nie dały rezultatu, sprawcy zbiegli.
I jak chłopaki poszło?
Jak zawsze. Jak widać.
No fajny wóz. Podoba mi się. O to mi właśnie chodziło.
No, to zajebiście. A kiedy kasa?
Spokojnie, musi dojrzeć. Pierw się napijemy.
No, to po maluchu.
W wyniku napadu poszkodowani ponieśli straty na około 300 tysięcy złotych. Sam Mercedes wart był około 140 tysięcy marek. Stwierdzono, że napastnicy mówili czystą polszczyzną. Nie stwierdzono żadnych naleciałości obcojęzycznych czy regionalnych. Ekipa policyjna dokonała oględzin całego domu i jego najbliższego otoczenia. Oddany prawdopodobnie przypadkowo strzał spowodował pęknięcie kafla w korytarzu domu poszkodowanych. Na tafli lodowej jeziora w odległości około 20 metrów od domu znaleziono młotek ślusarski należący do właścicieli oraz pogrzebacz zabrany z salonu z wyposażenia kominka. Do tej pory prowadzone czynności śledcze nie doprowadziły do ustalenia i zatrzymania sprawców. Nie odnaleziono też ukradzionych przedmiotów. Policjanci z komisariatu w Łobzie poszukują samochodu marki Mercedes S500, rok produkcji 1997, na niemieckich numerach rejestracyjnych BAT 5320, numer nadwozia WDB 1400511 A36 67 42 oraz dwóch polskich dowodów osobistych o następujących numerach. Pierwszy, seria AB 80 69 626, drugi AB 501 92 23. Policja zwraca się do Państwa z apelem o przekazywanie wszelkich informacji na temat tego zdarzenia, a w szczególności prosimy o kontakt osoby, które widziały kręcących się sprawców w okolicach domu poszkodowanego w Ińsku przy ulicy Młynarskiej. Może ktoś z Państwa wie, kto obecnie jeździ kradzionym Mercedesem klasy S500. Może komuś z Was oferowano do sprzedaży telewizor marki Philips i wideo marki Panasonic, nieprzestrojonych jeszcze na polski system odbioru. Dodam, że dla osoby, której zeznania przyczynią się do wykrycia sprawców, przeznaczona jest nagroda pieniężna. Informacje proszę kierujcie do Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie pod numer telefonu zaufania 0800 156 032 lub do Komisariatu Policji w Łobzie pod numer telefonu kierunkowy 0923 740 51.
Proszę Państwa, jeśli wykrywalność przestępstw wzrośnie, to już wkrótce sprawcy w naszym kraju będą w sytuacji człowieka, który na własne życzenie sam pakuje się do celi z napisem dożywocie. Mam nadzieję, że stanie się to przy znacznym waszym udziale. Przypomnę, że osoby występujące w programie to statyści, nie wiążmy ich z prawdziwymi uczestnikami tych zdarzeń. Dziękuję bardzo, zapraszam na kolejny program.